Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie razem z moim kotkiem, kociołkiem. Cześć kotku. <laughs> Powitaj wszystkich. Cześć. Kociołek towarzyszy mi, ponieważ... Tak, oczywiście. <laughs> Ponieważ bardzo chciał Wam pokazać to, co ostatnio kupiłam, czyli haul. Ja mam dla Was haul z bardzo dużą ilością lakierów, więc od razu zacznę. Od razu powiem tak, nikt mnie nie sponsoruje, sama sobie kupuję, tak, wiem, że to dużo. Mam dużo, za dużo lakierów i sobie zdaję sprawę z mojego, z mojej choroby. Ale plan jest taki, żeby nie kupować już nic oprócz blaszek do stempli, które już do mnie idą z Chin, do listopada. Także dwa miesiące mam wytrzymać i mam nadzieję, że się tego będę trzymać, ponieważ mam tego stanowczo za dużo. Ale dobra, idźmy od razu. Kupiłam sporo lakierów na wymianie u jednej z blogerek. Jej post o wymianie, tak kociołek, tak, idź, połóż się na lakierach. O, i, i jej wymianie napiszę w, w opisie, po prostu napiszę do niej linka. Druga sprawa to były zakupy grupowe z Golden Rose i tu też dosyć sporo kupiłam. I jeszcze byłam w H and M-ie. Tak, w H and M-ie są lakiery i to całkiem niezłe. I jeszcze ostatnio w Naturze natknęłam się na promocję z Sally Hansen. Więc może od tego zacznę, jeżeli to mi od razu przyszło do głowy. Sally Hansen seria... Niestety nie umiem, znaczy nie wiem, jak się dokładnie to czyta, więc nie będę kombinować. I to jest numerek zero osiem Copperhead i zero cztery Azure. I ten jest taki fajny niebieski. One są duochromy, podobno. Zobaczymy. Sprawdzimy i ten. I one były za dziewięć złotych chyba, także taka dosyć spora przecena w Naturze. I dodatkowo do tego wzięłam sobie za czternaście złotych Sally Hansen. Drogo. Trzeba było czekać na promocję czterdzieści procent, ale tak dużo o tym słyszę dobrego, że stwierdziłam, e, dobra, jak tamte są na promocji, to czemu nie? Tak, kociołku, dlaczego akurat teraz? No, to jest właśnie mój kot, sorry. Dobra, już przechodzę do rzeczy. Następnie mam cztery miniaturki z H and M-u i to są miniaturki tak. Tu mamy Glitter Explosion. To jest taki kolorowy brokacik w przejrzystej bazie, nic nadzwyczajnego. Dalej mamy Diamond Sparkles. To są różnego rozmiaru brokaty holograficzne.
E, bardzo drobny Sparkle My Night, e, brokat holograficzny, ale to już widać go bardziej, jak się świeci pięknie. I e, Midnight Blue. Ja mam jakąś chorobę na punkcie tego koloru. E, jakiś już czas temu kupiłam sobie Essie e, Midnight Cami i one są praktycznie identyczne. Ja po prostu jestem chora, jeśli chodzi o ten kolor. E, zawsze kupuję ten kolor. Zawsze. <laughs> Nieważne, że kosztuje trzydzieści pięć złotych, tak jak Essie, ale akurat Essie kupiłam w promocji, więc spoko. Dobra. I teraz tak. Um, zacznę od tych zakupów u tej dziewczyny, które zrobiłam. I e, dwa Lemaxy na początek, czyli taki piękny pomarańcz. Niczego w tym stylu nie mam. Lemaxy nie mają numerków, także tutaj niestety Wam nie powiem. No i oczywiście niebieski, jak to ja. E, on jest taki fioletowo-niebieski, ciężko określić jego kolor dokładnie. E, kupiłam je z myślą o stemplach. Zobaczymy, jak się będą sprawowały. E, Essence i to mamy numerek zero jeden Pixie Dust. Pixie Dust mi się kojarzy z Zoją. Się pięknie mieni. Taki niby to biały. Zobaczymy. Mm, następnie Oh My Gem. Czwórka z serii Miss Sporty. To są takie bardzo drobne brokaciki chyba w niebieskiej bazie. Tak, jest ona niebieska. Dobra, jedziemy dalej. E, Vibo, który już mi się nie podoba, bo jest bardzo... Yy, o Boże, sheer. <laughs> Taki, e, no nie kryjący, o. I biały safari, który też kupiłam z myślą o stemplach, bo białych lakierów trochę mam. E, nie są mi potrzebne więcej, no ale tak to ja właśnie jestem. Dobra, później mamy e, już, e, aha, jeszcze od tej dziewczyny, tak, tej samej, e, cztery miniaturki z Miss Selene, czyli mm, dwieście dwadzieścia cztery, piękny fiolecik. One są chyba bardzo podobne do tego, co widać na kamerze w rzeczywistości, także tutaj nie ma przekłamania. To jest y, numer sto siedemdziesiąt. Tu mamy numer sto sześćdziesiąt, on jest prawie czarny, brązowy. I dwieście dwadzieścia dwa, ja mam schorzenie na punkcie niebieskości, także niebieski też musiałam sobie kupić.
I teraz pokażę Wam jeszcze przy okazji, póki pamiętam. To jest yy, moje zdobienie dzisiejsze. Jest taka piosenka dla dzieci, płyną statki z bananami. <laughs> I to jest właśnie moje zdobienie na ten temat. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to pracuję w przedszkolu. A na drugiej ręce zwykły gradient, bo nie chciało mi się kombinować. Dobra. I teraz zakupy grupowe z Golden Rose. Ja tutaj dołączyłam parę lakierów, które kupiłam od tej dziewczyny, no bo stwierdziłam, że to jest Golden Rose, jedna firma, więc yy, nie będę kombinować. Jedenastka Galaxy, dwunastka i czerwona dziesiątka. Mhm. Ona, o, nawet widać, ma takie gwiazdki w środku. Strasznie ym, taka... Ym... <laughs> Słuchajcie, tyle filmików ostatnio oglądam po angielsku, że po prostu same te angielskie słowa mi przychodzą do głowy. Yy, taki goopy, czyli taki jak ciągnący, o taki, no nie za dobrze. Zobaczymy, czy to tak jest w przypadku wszystkich trzech. Um, Quick Dry Top Coat i Gel Look Top Coat. Nie ma tutaj za dużo kombinacji. Były bardzo chwalone przez wszystkie dziewczyny na y, lakieromaniaczkach, także myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę. I później mamy serię Jolly Jewels. Już się dowiedziałam, że kupiłam dwie sto piątki, czyli jeden kupiłam z wyprzedaży, a drugi kupiłam z, z zakupów grupowych. I to znaczy, co to znaczy? Będzie rozdanie albo konkurs, ale to się jeszcze zastanowię, które z tych dwóch. I sto dziesiątka, którą już kocham od jakiegoś czasu i bardzo chciałam ją mieć, także nareszcie się doczekałam. Są takie e, półprzejrzyste te lakiery e, w takiej gurtowej bazie jakby. E, dobra. I dalej mamy karniwale. Karniwale mam cztery. E, I to są te numerki. Czerwony, fioletowy, e, zielony i żółty. Porównanie będzie w, na blogu oczywiście. Później mamy e, trzy D Glaze. To jest płytka połamana trzynastka, którą chwaliła bardzo Red Lipstick Monster, więc się na nią mm, rzuciłam, zobaczymy. E, później mamy trzy Holidaye.
E, czyli to mamy osiemdziesiąt pięć, to jest taki szarawo-niebieski, bardzo jasny, jasny, jasny kolor. E, później mamy sześćdziesiąt osiem różowy, który mi troszeczkę przypomina Essence, taki e, Sugar Coat, i niebieski kobaltowy, bo bardzo chciałam mieć kobaltowy piasek i nie mogłam go nigdzie znaleźć. E, później mamy już Rich Color. Rich Color też pomyślałam o stemplach, bo są podobno bardzo dobre do stempli. E, dwadzieścia sześć taki burgund to się chyba nazywa, fiolet taki fajny. I trzydzieści dziewięć zielony, który mi się bardzo podobał w macie, na jednym z blogów widziałam. E, jest przepiękny, on się wydaje troszeczkę taki niebiesko-morski, zobaczymy. E, ach nie, przepraszam, oszukałam Was. Nie o ten mi chodziło, tylko o ten, co widziałam na blogu w wersji matowej. Bardzo fajny, sto dziesięć. I e, szesnastka, czyli ciemny niebieski. I tu też znowu mam dużo takich podobnych, ale ten myślę konkretnie o stemplach. sto trzy, e, trochę lila, taki, ale mam nadzieję, że będzie trochę lepiej krył. E, trochę lila, trochę szary. Lepiej, żeby krył od, um, od innych firm. I pięćdziesiąt dwa, czyli z lekkim perłowym e, zabarwieniem lakier. I tutaj powiem Wam, że jestem trochę... Trochę jest mi przykro, dlatego że ja specjalnie pięćdziesiąt dwa, pamiętam ten numerek, bo go szukałam jak nie wiem. Szukałam pięćdziesiąt dwa, sprawdzałam i ja myślałam, byłam przekonana głęboko, że to jest biały, a on jest różowy z shimmerem. I teraz ja nie wiem, co to były za słocze, ale kurczę. No nie fajnie. No to wychodzi na to, że będę musiała i tak do Golden Rose iść po Rich Color biały specjalnie. Eee, nie lubię takich sytuacji, no. To jest właśnie to, jak sprawdzasz swatche na internecie i nie patrzysz dokładnie. Następnym razem chyba się po prostu przejdę na stoisko i sprawdzę dokładnie, jakie chcę mieć numery czego, bo mm, smutno. Ale nic, może będzie dobry dostępny, zobaczymy, sprawdzimy. Obczaj się. I jeszcze tutaj mi wpadły w rękę dwa kolory z Catrice i to jest trzy Sunnyside i, i dwójka Plum Dog Millionaire i to są piaski też z dwóch różnych serii.
No, więc to by było na tyle. Wiem, że tego jest bardzo dużo, wiem, że normalne osoby takich zakupów nie robią, <laughs> ale jak to powiedział mój tata, trzeba mieć jakieś hobby i ja akurat hobby takie mam, jak widzicie. No. Dam wam znać na blogu, jak te lakiery się sprawują. Obiecuję, naprawdę obiecuję, że w najbliższym czasie nie zamierzam kupować lakierów. Co pewnie mi się nie uda, ale <laughs> trzymajcie za mnie kciuki. No. No to do zobaczenia. <laughs> Pa.